Siema.
Ja pierdykam, Boże, jaka piękna jesteś.
No wiem.
Ej, zakochałem się w tobie. Naprawdę.
Ja wiem.
Zak- Boże, ej, jak masz na imię, piękna koleżanko?
Zależy.
Ale ja mówię do tej po prawo.
No.
O! Nie, żartuję, oczywiście o tobie gadam. Kurwa mać.
No ja myślę.
No właśnie. Nie, to jest dziewczyna, no przestań! To jest moja przyszła żona, no.
Właśnie niech kolega przestanie być jealous.
To jest moja żona. Okej?
Ja jestem Julia Fines.
Jeszcze raz?
Ja jestem Julia Fines.
Julia Finance i Fer?
Znasz taką laskę?
No znam ciebie. Maryjka. Nie, to nie jest trans, to jest prawdziwa kobieta. Jezus Maria.
Właśnie widzisz, widzisz to?
No kurde, właśnie widzę, ale mój kolega jest zjebanym zjebem.
No bo on nie dowierza, bo nigdy nie widział takiego cuda.
No właśnie, nie widział takiej pięknej kobiety jak ty, Maryjka. Sorki, ale po prostu jak ktoś mi się